Przyłożyłem z rzeźby do rzeźby. Polega na tym, że tutaj mają ramkę Dadanta, tu mają ramkę wielkopolską, połówka pusta, że można byłoby dać ciasto i jakąś podkarmiaczkę, ewentualnie, chociaż one nie, po, nie wymagają podkarmiania. Na dolnym korpusie Dadanta, tak jak było widać, bardzo dużo czerwi. Podsumowując, e, nie wiem, czy będzie ostre, czy nie, ale mam nadzieję, że tak. E, podsumowując, Buckfast B dziesięć, Buckfast oparty na pszczole anatolskiej. E, jest to matka reprodukcyjna trzyletnia pochodząca od Auli Mayer. E, na tej linii została zrobiona jeszcze B dwadzieścia, e, skrzyżowana dwa lata temu na trutowisku Leghorn, e, przepraszam, na trutowisku Lautenthal. E, i cóż ja mogę powiedzieć? E, są to pszczoły o dobrej zimotrwałości, e, tworzące mm, duże rodziny. E, przy ramce wielkopolskiej są na trzech korpusach, na dwóch, gromadzą bardzo dużo, e, bardzo dużo pokarmu, sklepią mieszanie, głównie na sucho, ale też im się zdarza na mokro. Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, ale to już zależy od pszczelarza. E, mają bardzo wysoką odporność na warrozę, są raz w roku leczone tylko i wyłącznie jednym paskiem e, flumetryny. Mm, nic więcej tym pszczołom nie było, nie było dawane, jeżeli chodzi o leczenie. Zdarzyło się przy pierwszej zimowli z tą pszczołą, że rodzina miała leciutkie problemy z nosemą, natomiast większych problemów z warrozą nie zauważyłem. Tak jak mówiłem, są to bardzo duże rodziny, pszczoły żółtawe, bardzo ładne, ładnie czerwiące, wymagające lekkiego pobudzenia, natomiast lepiej rozwijają się w latach cieplejszych. Jeżeli mamy troszeczkę chłodniej, to ta pszczoła się gorzej rozwija. Linia ta będzie skrzyżowana w następnym roku z kolejną linią o wysokim V S H. W punkcie magicznego unasieniania prawdopodobnie Karwendel. No zobaczymy, co z tego powstanie. Natomiast w następnym roku chciałbym się skoncentrować na matkach, jeżeli chodzi o osoby, które kupiły w tym roku buckfasta opartego na Kaukazie, buckfasta opartego na Medzie, to radziłbym w tym ro-, w następnym roku, czyli w dwudziestym trzecim roku kupić buckfasty oparte na pszczole anatolskiej, ewentualnie kolejną generację Medy, czy kolejną generację Kaukaza. Natomiast jeżeli chcecie, żeby na waszym pasieczysku częściej zdarzały się zjawiska heterozji, to radziłbym co roku próbować jakąś inną linię, ewentualnie brać kolejną generację buckfastów, chociaż tylko przejdę już na trzecią generację, drugiej generacji i pierwszej już nie będzie.
Więc w skrócie, pszczoła Buckfast B dziesięć, pszczoła na, oparta na, Buckfast oparty na pszczole anatolskiej, pochodzący ze stajni Auli Mayer i Thomasa Ruppela, skrzyżowany z wysoką linią o wysokim V S H, wysokiej odporności na warrozę, naturalnej odporności. Pszczoła bezobsługowa, przez trzy lata praktycznie żadnych przeglądów, raz w roku kradziony tylko i wyłącznie czerw. Z tą pszczołą czerw, no trzy ramki czerwiu, czy tam cztery zostały ukradzione w ciągu roku. E, I to czerwiu, larw. Nic z tą pszczołą nie robi, nie roi się, e, tworzy bardzo duże, silne rodziny. Tutaj znajduje się matka B dziesięć, matka e, oparta na pszczole anatolskiej. Jest to linia wywodząca się od Auli Mayer, unasienniona na trutowisku Karwendel w Niemczech. E, linią pszczół o bardzo wysokim V S H. Z tego co pamiętam, to jest dwadzieścia, linią B dwadzieścia Thomasa Ruppela. E, ramka Dadant to nie jest ramka, w której ja się specjalizuję, w związku z tym nie mam korpusów, natomiast miałem gdzieś tam jakiś odkład na Dadancie i dałem korpus wielkopolski, połówkę wielkopolską, a tutaj na górze mamy e, korpus z ramkami wielkopolskimi. E, ta rodzina, oprócz tego, że była dawcą czerwiu i dała mi e, trzy ramki czerwiu, w cztery ramki czerwiu zabrałem w sezonie, nie dotykałem tej rodziny wcale. Jedynie co było prowadzone doświadczenie z dokarmianiem jej przez zimę, okazało się, że to dokarmianie dużo nie zmienia, daje ramkę czerwiu więcej. Później ta rodzina była niedotykana. I zobaczymy, co tu się dzieje. Jest to pszczoła anatolska o bardzo wysokim, o tutaj nie ma powałki, więc twórczość własna jest pszczół bardzo rozwinięta. Będę chciał te pszczoły przeprowadzić w stu procentach na ramkę wielkopolską. Jest to typowy buckfast, jak widać, no nie widać, ale zrobię takie zbliżenie, pszczoły koloru żółtego, prążkowane, ładne. Przez to, że ta pszczoła nie miała powałki, narobiła tutaj takich języków. Oczywiście te języki ścinam. Teraz mamy sierpień, trzeba bardzo uważać na rabunki.
E, przeniosę, przeniosę tą rodzinę, chcę tą rodzinę przeprowadzić na ramkę wielkopolską w normalnym układzie, a może nie będę mógł, ale o tym to za chwilę. E, zobaczymy, co ta pszczoła zrobiła. Na dole ma korpus Dadanta. Na górze dostała ramki wielkopolskie. E, tutaj niedaleko był rzepak, więc bardzo możliwe, że na tym rzepaku się bardzo mocno zalała. No tak przypuszczałem i tak jest. Żeby nie wzbudzać rabunków, przeniosę tą ramkę do innej rodziny. Na pierwszej ramce jest pokarm. Na drugiej ramce pokarm. Miód, który zbierały cały rok. Odrobina czerwiu. Dosłownie odrobina. Piękna ramka z czerwiem. Tutaj tego czerwiu jest bardzo dużo. Kolejna piękna ramka z czerwiem.
Kolejna piękna ramka z czerwiem. Już trzecia z czerwiem na wygryzieniu. Tutaj mamy ramkę z larwami, z jajeczkami. Piękna, ładna, cała ramka z jajeczkami. Kolejna piękna ramka pełna larw, jajeczek. Piękna. O, jest sprawczyni matka. Matka z pawlukiem. Ale jest to linia o bardzo wysokim V S H.
W warunkach przyrody chciałbym pokazać, jakim inwertem karmię. Karmię tylko i wyłącznie inwertem Invert Mix siedemdziesiąt dwa F A F, inwertem firmy Diamant. E, wiem, że wiele osób zaraz tu powie, że to jest e, droższe, gorsze, nie wiem, e, zmodyfikowane. Jest to idealna pasza dla pszczół.
L trzydzieści dwa jest to pszczoła buckfast e, oparta na pszczole włoskiej e, pochodzącej z regionu Perugia. E, jest to matka, tutaj akurat jest matka pszczela inseminowana od szluferów. Pszczoły są jednolite. Jak widać, nazbierały dużo pyłku. Tej pszczoły jest bardzo dużo. Na pierwszej ramce jest pokarm, nie będę wyjmował jej, to jest bez sensu.
Pszczoły mamy bardzo dużo, czerwiu nie ma, jest pyłek. Proszę bardzo, pszczoły są jednolite, bardzo ładne. Dzisiaj mamy tam piętnasty czy czternastego października. Które? piętnasty. Jest pyłku bardzo dużo. Każda wolna komórka została zaopatrzona w pyłek. Tutaj mamy pyłek i czerw. Jajeczek już nie ma. Mhm. Pełna ramka pokarmu. Pszczoły bardzo intensywnie noszą pyłek, bardzo intensywnie. Nawet przez sekundę myślałem, że gdzieś jest matka, a to po prostu to jest pyłek. Są to pszczoły, które wykazują bardzo dużą odporność na Varroa destructor, czyli na warrozę, dręcza pszczelego, czy jak tam zwał, tak zwał. Przesunę je do tyłu. No i na tym to zakończymy. W każdej ramce wszędzie jest bardzo dużo pszczoły. To jest bardzo plenna linia. A jak plenna, to też wymaga odpowiedniego poziomu zakarmienia. I taki poziom zakarmienia dostała.
Królestwa pełnego czerwiu, a pozbawionego pokarmu.
W poszukiwaniu królowej. Tutaj zero pokarmu, zero czerwiu. Następna ramka zero pokarmu, zero czerwiu.
Kolejna ramka. Pełno czerwiu. Nie ma królowej. Teraz zaglądam do rodziny, która w ogóle nie była przeglądana przez cały... W sumie przez dwa lata została przewieziona z takiej miejscówki, gdzie tylko były dokładane korpusy. I tą matkę chcę wymienić na nową matkę. Tylko po pierwsze muszę ją znaleźć. Już raz przyjrzałem, nie było. Miseczki pszczoła ta buduje, ale się nie wyroiła ani razu. Cały czas jest w jakiejś tam sile. Większej bądź mniejszej. Ale w jakiejś jest. Jest to pszczoła oparta na buckfaście na medzie. O, myślałem, że może znalazłem. Nie ma. Nie ma królowej. Nie, tak poważnie to przeglądam tę rodzinę już drugi raz teraz. Zauważyłem, że jest dużo czerwi, a nie ma w ogóle. Nie mogę znaleźć matki, nie to, że nie ma. I ktoś kiedyś powiedział, że pszczelarstwo jest bardzo proste. I na przykład w takim momencie, kiedy chcemy wymienić sobie matkę i nie możemy jej znaleźć, no cóż możemy zrobić? Nic. Po prostu musimy jej szukać. Może być wszędzie. Już mnie to zaczyna wkurzać, bo czerwiu jest dosyć dużo, natomiast e, jak chcę znaleźć matkę, to jej nie ma.
Zdjąłem górny korpus, na którym praktycznie nie było pokarmu. Tutaj też jest bieda totalna. Ale te pszczoły dostają ciasto. Cały czas żywią się ciastem. O! I jest cesarzowa. Jest cesarzowa. I na tym kończymy przegląd. Ta rodzina jest osierocona. I po dziewięciu dniach zostanie tu poddana matka unasienniona na niemieckim trutowisku Leghorn.